Jakie konkretnie osoby, jakie konkretnie podmioty, jakie konkretnie organizacje jest pan w stanie wyliczyć, które podejmowały tego rodzaju wysiłki?
No, przede wszystkim prasa i komentatorzy, prasa lewicowo-liberalna i komentatorzy lewicowo-liberalni. No, trudno mi w tej chwili zliczyć, ale chociażby, nie wiem, OKO.press, Gazeta Wyborcza, TVN, Newsweek, publicyści z tym związani i politycy, którzy powtarzali kłamliwe tezy. Również grupy aktywistów, czyli przedstawicieli różnych stowarzyszeń, fundacji i również w tym Fundacja Obywatele RP.
Proszę pana, a tamte zdarzenia, które wtedy miały miejsce, czy w jakikolwiek sposób na obecną rzeczywistość, w której pan funkcjonuje, wpływają?
Oczywiście, że wpływają. Powtórzę jeszcze raz, część polskiego społeczeństwa jest przekonana o tym, że jestem bardzo niebezpiecznym przestępcą, wręcz takim pozbawionym jakichkolwiek skrupułów. W przestrzeni publicznej nie mogę normalnie funkcjonować z własną rodziną, na przykład z własnymi małoletnimi dziećmi, bo moje dzieci boją się wychodzić na ulicę, bo jestem przez ludzi atakowany, czy to werbalnie, czy czasami fizycznie. I to jest pokłosie tych oszczerstw kierowanych w moją stronę po prostu od lat. Zupełnie jakby te oszczerstwa nigdy nie poniosły żadnej odpowiedzialności przed sądem. Wydaje mi się, że nie można traktować obywateli w sposób tak zróżnicowany, który nie daje im możliwości obrony, pomimo być może pewnych poglądów, z którymi, no nie wiem, przedstawiciele ław prawniczych się nie do końca zgadzają, ale to nie są poglądy, które wymykają się jakimś prawnym zasadom życia społecznego.
Panie mecenasie, są jeszcze jakieś pytania do pana?
Ja mam jeszcze może.
Proszę.
Czy podzielając Pańską troskę o standard życia publicznego, czy uważa Pan, że określenie lewacka szmata jest...
Mikrofon proszę. Uchylam to pytanie. Nie wolno w taki sposób, proszę pana, się na sali rozpraw.
Czy
I takiego sformułowania pan tutaj nie użył.
określenie środowiska dewiacyjne jest inwektywne Pańskim zdaniem, czy nie?
Uchylam to pytanie. Czy coś jeszcze, panie...
To sformułowanie zostało tu użyte.
Proszę pana, uchylone pytanie. Nie temu służy dowód przesłuchania stron. Ma pan dwóch pełnomocników, proszę im pozwolić jednak swoją rolę tutaj pełnić.
Dobra.
Panie mecenasie, są jeszcze jakieś pytania?
Tak, Wysoki Sądzie, to biorąc rolę pełnomocnika, trzy dodatkowe pytania.
No proszę bardzo.
Wspomniał Pan, jeszcze raz odnosząc się do tych treści na Twitterze, że treści na Xie są zbieżne z celami działalności fundacji.
Tego nie
Czy wie Pan, jakie są cele działalności fundacji? Cele statutowe?
Tak, sprawdzałem cele statutowe.
Mhm.
W tej chwili nie pamiętam ich dokładnie, natomiast no, mówię, nawet sobie przypominałem przy wcześniejszej sprawie, dlatego że mam dostęp do portalu rejestr IO i tam można dosyć dokładnie sprawdzić wszelkie dokumenty związane z...
Mhm. Publikacje na Xie są zbieżne z tymi celami.
Są o tyle zbieżne, że są zbieżne z treściami, które są kolportowane w sposób... Przede wszystkim statuty są pisane dosyć obszernie, dają szeroki zakres interpretacji przez osoby prowadzące fundację i w mojej ocenie tak, one są zbieżne.
Mhm. A czy pamięta pan jeden przykład takiego wpisu na Xie, który byłby zbieżny właśnie z celami działalności fundacji w kontekście, nawet nie podając żadnych ze swojej strony przykładów.
Mówię, ale panie mecenasie, nie pamiętam.
Pamięta pan, czy pan nie pamięta? Krótko. Nie pamiętam.
Czy po pojawieniu się tego wpisu na Xie, czy pan albo pełnomocnik próbowaliście kontaktować się z przedstawicielem fundacji celem jakiejś reakcji ze strony fundacji, usunięcia tego wpisu?
Wysoki sądzie, nie pamiętam w tej chwili, ale bardzo często żeśmy wysyłali pismo o sprostowanie najpierw i dopiero potem reagowaliśmy. Nie wiem, czy tak uczyniliśmy w tym przypadku, dlatego że ilość
Nie pamiętam, czy zwracaliśmy się do fundacji o podjęcie jakichś
Mhm.
tych spraw była bardzo duża.
działań w związku z tym wpisem. Panie mecenasie?
A czy próbowaliście może dotrzeć, kim jest autor wpisu w kontekście osoby fizycznej, bo też jak wspólnie tutaj ustaliliśmy, no fundacja jako taka nie mogła napisać.
Ale nie było to, panie mecenasie, nie było to naszym obowiązkiem, uważam, że nie.
Nie, czyli nie, tak? Nie usiłowaliśmy ustalić, jaka konkretnie osoba jest autorem tego wpisu.
Znaczy nie pamiętam dokładnie, tak? No bo tak.
W każdym razie nie pamiętam. Nie usiłowaliśmy ustalić, jaka konkretnie osoba jest autorem wpisu. W każdym razie ja nie pamiętam. Panie mecenasie?
Dziękuję bardzo.
No to co, panie mecenasie, pan może dzisiaj wyjść, jakby dalszy tok postępowania nie wymaga pana obecności, ponieważ pan złożył zeznania.
Jasne.
Wysoki sądzie, ja jednak składam wniosek o odroczenie rozprawy w dniu dzisiejszym. Ja mam po prostu sprawę aresztową, na którą muszę zdążyć i czekają na mnie w prokuraturze.
Szkoda, że pan nie ma dwóch pełnomocników akurat.
No ma, ale akurat dzisiaj drugi pełnomocnik jest w Chełmie w sądzie.
Dobrze, proszę wrócić na miejsce. Pan już może opuścić salę rozpraw w ogóle.
Tak, dziękuję.
Dziękuję. Sala rozpraw. Pełnomocnik sąda wnosi o odroczenie rozprawy z uwagi.